Z tej strony Mateusz i dzisiaj nagram genialną, nie genialną grę. Jest to zbyt stara gra, ale i tak fajna. Agario. Więc zaraz się znowu spotykamy, więc zaczekajcie. Ja już jestem z powrotem. Agario się instaluje i dzisiaj pogramy sobie w Agario. Wiem, każdy nagrywa, ona już jest bardzo, no nie jest taka stara, ale każdy już ją nagrywa. I no. I tak jeszcze przypomnę, wbijajcie na Facebooka, na Instagrama. Jeszcze podam y, link y, w opisie. Y, no. No więc zaraz będzie ok. Już się ściągło Agario. Już gramy w Agario i, i tutaj gramy w Agario. Nie, w Agario gramy. Dobra. Gramy w, gramy w Agario, wreszcie. I dobra, play G S. I plus. I gramy. Yy, tak, sorry, że może sorry, że ścina, ale chyba mam. O no. Bamy się. Zrobię sobie, można zrobić sobie. Jest. Zrobimy sobie. F... Jak będziemy się tak nazywać, to nikt nas nie będzie zjadał. No. Nie. Piszcie, czy chcecie jeszcze mieć z kamerką i możecie zobaczyć, co ja odwalam za tą kamerką, jakie ja głupoty odwalam. Jak ja się wnerwię, to ja takie... O, tego nie widzieliście. Agario... O, nie, no nie! Ja w Agario tak nie gram, gram w Nebulusa. I więc ja tak dobrze jeszcze nie mam opanowanej... Opanowanej... Ała. Za ciemno, nie! No co to za granie jest, no? Po prostu... Bo... B, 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 B. Nienawidzę Agario. Nienawidzę. Piszcie, czy chcielibyście odcinek z Minecrafta. No. Sorry, że mi ścina, no jakby się to nazywał, grę, bo ja nie gram na komputerze, tylko na telefonie.
Aha, już jest łatwiej. I tak jest trochę trudno. Ale dobrze, sorry, że mi zacina, mówię to trzeci raz, bo gram na telefonie. Jestem biedny, nie mam komputera. No dobra, mam trzy komputery, ale na komputerach nie chcę grać. Czemu ja jestem różowy? Różowy, nie, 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 nie. Nie zjadać mnie, nie zjadać. Jakby jeszcze byli, była kamerka, to bym wam pokazał, jak te moje psy głupieją. Dobra. Aha, aha. Piszcie, y, czy chcecie jakąś muzykę w tle, czy coś, bo ja, mo- ja mogę wszystko zrobić. Ale tu w tym odcinku leci sobie, teraz w tej chwili leci Delro. Pewnie zaraz się skończy. Ona trwa pięć minut. A jestem na jakim miejscu? czterdziestym ósmym, jaki żart.
I tak dalej. Trójkę finalistów wyłonimy w trzech rundach.
Nie, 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 nie. Nie jeść mnie, nie jeść, nie jeść.
To potworny
Nie! <laughs> Zjedli mnie. No nie. sto siedem, ale mało. Ja w Nebulusie miałem po tysiąc, pięć tysięcy. Hmm, ale tak to jest, jak się długo nie gra w jakąś grę, a potem się nie umie już w to grać. Nie no, ale ja kiedyś w Agario grałem codziennie, ale teraz to ja w Agario nie umiem ani grać. <laughs> Jestem głupi, nie umiem grać w Agario. Agario to jest ludzi, dla, dla ludzi upośledzonych. Nie no dobra, ten kto w to gra, to sorry. Na przykład ja tej gry nienawidzę.
Wsiadamy do śmigłowca.
Nienawidzę. Aj. Jeszcze dwie, dwa razy i piszcie w komentarzach, jaki byście chcieli challenge. Bo następny odcinek będzie albo gra, albo coś. No i za następnym odcinku, no, piszcie w komentarzach, jak przegram te dwa, ten raz, to jaki piszcie challenge, challenge jaki chcecie. Challenge. Piszcie, no piszcie, jaki ten challenge chcecie. Chcecie. No, a ile już to... No dobra, to dzięki i na razie. Ja sobie jeszcze raz tu przejadę.
Kto następny? Alistair?
Mhm, zjedz mnie. Y, dobra.
Uwaga, aligator.
Alan Szczur trzymał równowagę.
Dzięki za obejrzenie i na razie. Do dobrze, jaki byście chcieli challenge. Zapraszam do challenge'u na Instagrama i na Facebooka, więc na razie.
Teraz mają więcej miejsca i mniej morska.